Później jeszcze oczywiście play-off, liczymy na to, dwanaście punktów.
Gastronomicznych zabudowanych na peronie stadionu, a także piękne hostessy, dziewczęta między Państwem e, przechodzą po trybunach i właśnie tam może także u nich trzy złote znakomite lody o smaku zwycięstwa.
Jak oceniasz pierwsze, pierwsze pięć wyścigów w wykonaniu Gorzowian?
Gorąco polecam, polecamy, tym bardziej przy tym naprawdę idealnym upale.
Jak pan ocenia to spotkanie? Toruń troszeczkę nas podgonił. Jak będzie do końca?
Myślę, że do końca będzie mecz bardzo zacięty i myślę, że kilkoma punktami w jedną albo w drugą. Jako kibic Gorzowa wolelibyśmy, żeby wygrała oczywiście Stal, ale mecz na pewno do samego końca będzie bardzo
Jacku, dokończ myśl, bo
Kto z naszych, kto z naszych zawodników pana zaskoczył pozytywnie, a kto negatywnie?
Tak jest, chciał podziękować swoim e, znakomitym sponsorom, ale o tym powiemy w przerwie, bo zbliża się kolejny ósmy, tym razem już bieg Pawle sponsorów. Jedziemy.
Firma Znak Wrócił, firma Sopro, Intercars, jeśli do samochodów, Liny, tonery, atramenty oraz Bumę.